Ten kanał tworzymy dla Was, czyli dla prawdziwych miłośników motoryzacji, którzy mają benzynę we krwi. Jeśli kochacie motoryzację, subskrybujcie ten kanał, bo codziennie pojawia się na nim zupełnie coś nowego. Powiem Wam, że długo się zastanawiałem, czy Wam to pokazać, ale z drugiej strony na tym kanale nie mówimy tylko o sukcesach, ale czasami o porażkach i każdy czasami je ponosi. I to jest chyba jedna z większych moich porażek, bo wydarzyła się rzecz absolutnie niedopuszczalna. Miałem wątpliwości, czy Wam pokazać, bo to chyba trochę też z mojej winy to się wydarzyło. A rzecz jest bardzo niepokojąca, bo dotyczy samochodu, którego powstało dwieście egzemplarzy. To ten Maserati Merak, który jest no, wychuchanym, wydmuchanym samochodem, który u mnie cały czas stoi w garażu, jest po prostu pielęgnowany i, i, i sobie stoi i czeka i nawet rzadko kiedy nim jeżdżę, wyjeżdżam nim w trasę, ale teraz okazuje się, że za chwilę będziemy walczyć o jego przetrwanie, o egzemplarza jednego z dwustu, właściwie egzemplarza, który ma pięćdziesiąty tam chyba szósty numer seryjny. Nie jest dobrze. Dla mnie to jeden z najpiękniejszych samochodów tamtych lat, jakby jedna z najpiękniejszych sylwetek. I jest to strasznie smutne, bo strasznie o niego dbałem. Tym bardziej, że zobaczcie, ta tapicerka. Pamiętacie odcinki, kiedy stwierdziłem, że wymieniam tylko i wyłącznie nici, bo ta tapicerka musi pozostać oryginalna, bo nie ma oryginalnych e, meraków zachowanych w stanie oryginalnym?
Ale mamy, słuchajcie, kolejny kąsek z kolekcji Patryka Mikiciuka. Mamy tutaj bardzo ładne dwa fotele od jego Maserati.
Tym bardziej, że jest to jeden z nielicznych meraków, który naprawdę działa i naprawdę funkcjonuje. Taki, który nie jest pomnikiem, a jest jeżdżący, którym jeździłem, nie wiem, do Krakowa, do Gdańska, do Katowic, w ogóle bez problemu na kołach. Pamiętacie odcinek z Classic Auto w maju, kiedy ten samochód był jeżdżony i prowadzony przez Tomka?
Czyli przepisy przepisami. Ale powiem ci tak, że tu z głową to jest ciężko. No. Także będę musiał w takim półprzykucu jechać, kurde. Nie wiem, czy zagłówka nie da się zdemontować, wiesz?
Eee, chyba się nie da.
Chyba się nie da. No to będzie grubo, powiem ci szczerze. No dobra, ale Bawimy się merakiem, no po to jest ta zabawa, no.
Zobaczymy, no.
Przecież z tego Classic Auto on spokojnie wrócił na kołach. Jeszcze tydzień później używaliśmy go do materiału z Maserati M C dwadzieścia.
I teraz muszę wam się do czegoś przyznać, bo to niestety była jego ostatnia jazda. I postawiłem go w garażu i tak sobie stał i stał i stał. Odłączyłem mu tylko akumulator i stwierdziłem, przecież nic mu nie będzie, jak sobie postoi te pół roku i e, nic się poważnego z tym samochodem nie wydarzy. I to był błąd. Widzicie te ślady, które okazało się, że coś z nimi nie jest do końca tak. Przechodziłem obok tego auta i patrzę w garażu, że pod spodem zrobił się taki biały pył w garażu. Się zastanawiam, co mu jest? Dlaczego jest biały pył? Otwieram, a tam masakra. Wierzcie lub nie, ale ten silnik był wychuchany, wydmuchany, wszystko było absolutnie idealnym stanie, nie było tu grama rdzy. Okazało się, że jakiś śmieciowy akumulator, który był, po prostu wybuchł i wszystko zalał kwasem. Przywiozłem go momentalnie do M X Nowickich, żeby spróbować go trochę oczyścić i trochę zmyć go pod ciśnieniem i jakimiś takimi środkami zasadowymi, żeby zneutralizować ten kwas, ale zobaczcie, co się dzieje. Kwas, który jakby jest wszędzie, tu wszędzie dookoła, na, na wahaczach, na sprężynach, jakby, bo z jednej strony mamy takie rzeczy, które, o które się nie martwię, bo to jest jakby powierzchowna rdza, ale z drugiej strony ona dotarła wszędzie, jest na aluminium, jakby to wszystko było wychuchane, wydmuchane, takie no naprawdę wow w porównaniu do tego, co się dzieje i e, jest to albo wina akumulatora, który był mm, po prostu dziadowskim akumulatorem, albo na przykład regulator napięcia zaczął go przeładowywać i chociaż na zegarach tego nie było widać, że przeładowuje z, na, na, te, te, jak, że ma większe ładowanie, tak? I może, może dlatego wywalił ten kwas na cały silnik. No nie jest to dobrze, bo sytuacja jest taka, że kwasu tak łatwo nie zmyjesz. My oczywiście go zmyliśmy, pozbyliśmy się tam tą zasadą jakąś, która tutaj e, chłopaki od razu polecili, ale to nie do końca tak jest, że wyczyścisz to papierkiem i to minie. Bo podobno niektórzy twierdzą, że kwas jednak nie minie i zostanie już na, na blaszce i zawsze będzie wychodził. Co robić? Znaczy przyjmuję na klatę, jakby to jest moja wina. Dobra, spróbujemy go najpierw odpalić i zobaczyć, co, czy on w ogóle chodzi. Kupiłem nowy akumulator, bo na tamtego już nie mogłem patrzeć.
I zaraz zobaczymy. W sumie francuski akumulator idealnie pasuje do tego wozu, bo technologia przecież jest, e, nazwijmy to, e, włosko-francuska. Dobra, na razie na krótko go podepniemy, bez mocowania, bo i tak nie będę nim jeździł, ale żeby przynajmniej zobaczyć. Działanie kwasu było na tyle silne, że właściwie cały alternator już się zatrzymał, stoi dęba. To wszystko wyglądało strasznie, bo było w takim białym osadzie tutaj i tyle zostało z paska klinowego. Eee, no nic. Naładowania na pewno nie będziemy mieli, bo to jest jakby sposób zasilania całych tych urządzeń dodatkowych, takich jak klimatyzacji czy alternator jest, widzicie, taki jak, jak trochę zewnętrzny, czyli za pomocą tego wałka wyprowadzone jest to na zewnątrz. I tu jeden pasek, który napędzał klimatyzator, drugi pasek, który napędzał alternator. Nic mu nie będzie, na, to jakby na jednym pasku tylko chodził alternator, więc jakby nic mu nie będzie, będzie chodził co najwyżej bez ładowania. Sytuacja jest dosyć poważna, bo chcę wam pokazać jeszcze jedną rzecz. To jest wóz, który ma, zobaczcie, osiemset zero pięćdziesiąt cztery. pięćset zero pięćdziesiąt cztery. To jest pięćdziesiąty czwarty numer seryjny samochodu. Dziwaczny kluczyk, który, zobaczcie, jest taki absolutnie przełamany w drugą stronę, bo zresztą dostęp do tej stacyjki jest taki bardzo po włosku. Pompa paliwowa. Jeszcze niech się pompuje. A jest to też jeden z dwóch Maserati Meraków, który ma tą deskę rozdzielczą, która jest deską drewnianą, a nie taką deską plastikową jak w większości samochodów tamtego, tamtego czasu. Ssanie. On też mi mówi, że nie jest dobrze, bo pierwszy raz w życiu nie odpalił. Dobra. Ja to przyjmuję na klatę i jakby to, no, to trudno, tak, jakby nie dopatrzyłem tego i tak wygląda nie, nie, nie sprawdzanie samochodów, które po prostu postawiasz, parkujesz, jakby nie odłączasz akumulator i go zostawiłeś i już, jakby, no trudno. Teraz pytanie do Was. Jaki macie pomysł, żeby w sensowny sposób zniwelować straty? Albo je zlikwidować, albo je zniwelować? Czy, bo może ktoś z Was się po prostu na tym zna, albo ma jakieś doświadczenia z kwasem i z wylanym akumulatorem. Jak większość osób ma bardzo niedobre doświadczenia. Rozmawiałem z Adamem Urbańskim i Adam mówił, Jest źle, e, bo mi na przykład w jednym z samochodzie, mimo tego, że jest polakierowane, wychuchane, wydmuchane, co jakiś czas wraca. No nie, na, nie, nie spowodowało to mojego spokoju ducha. Więc macie jakiś pomysł?
A teraz szybkie przypomnienie o porównywarce ubezpieczeń Mubi. Tak czy siak, każdy z nas musi wykupić ubezpieczenie O C dla swojego samochodu, więc warto kliknąć w ten link, który znajduje się pod tym filmem, wpisać swoje dane, dane samochodu i zobaczyć, czy przypadkiem nie będzie to bardziej opłacalne. Tym bardziej, że pamiętajcie, korzystając z tego linku pod spodem, sto pięćdziesiąt złotych w ciągu trzydziestu dni wróci na wasze konto.
Jak problem z blachą, jak problem z rdzą, no to przyjechałem oczywiście do Apkaru się zapytać. Natomiast teraz tak, Tomka nie ma, bo jest w Belgii e, i jeszcze nie wrócił, e, ale jest ekipa od Tomka, tych najbardziej, najlepszych blacharzy, więc e, szybkie pytanie. Kto pyta, nie błądzi. Co zrobić z komorą silnika w Meraku, która jest oblana kwasem z akumulatora i stała tak pół roku?
To nie tutaj nie, nie jakoś nie usuwaliśmy no, tlenkiem, żeby zneutralizować to.
No, no tak, no to to już jakby zasadowym czymś tam jest to spsikane, ale wszystko jest pordzewiałe, jakby wiesz, sprężyny, wahacze, wszystko, jakby wiesz, aluminium.
Mhm.
I teraz pytanie, chłopaki.
A melanią skorodowało?
Eee, ale amelanium jakby, ame, to, to amelanium, jakby to, to, to jakby tam nie jest źle z amelanium, ale jest źle z blachą. Potem.
Mhm.
Czym to wyczyścić? Bo papierem ściernym tego nie wyczyścisz, żeby usunąć kwas, który już wszedł, jakby wyżera ten.
Mhm.
Soda?
To jest za delikatne. Ona, no bo ona usunie tylko, wiesz, lakier, jakąś gumę czy coś, a rdzy nam nie ruszy.
Za delikatna jest?
Więc albo piasek, albo korund.
Domino, co ty myślisz?
Chyba, no chyba najrozsądniej by było. Bo tym plastikiem jak czyszczą albo tymi orzechami, to też tak średnio ściąga korozję.
No. A mieliście do czynienia z taką blachą po kwasie, jakby przy akumulatorach i przy tym?
Nie, tylko w tych starych rupieciach, no to w pagodach czy coś, no to tam zawsze jest ta podstawa wygnita i tam fragment podłużnicy, no to się to piaskuje, no bo tam jest dosyć gruba blacha.
Tam się wtedy to piaskuje, tak?
Hmm.
Jak to potem polakieruje się, to, to wychodzi czy nie?
No nam jeszcze nie wyszło żadne.
Nie wyszło jeszcze.
Hmm. Jak już zneutralizowane masz, usuniesz to wszystko, co jest, tą korozję. Zabezpieczy się, potem tłuszcz po lakierze.
Dobra, czyli co? Czyli powinienem wyciągać ten motor i yy, soda, piasek najpierw.
Hmm. No sensownie.
Tak? Czyli najpierw soda, żeby to teoretycznie...
Wyczyścić.
Ale jak jest korozja, to ja nie wiem, czy bym...
Ale soda ci nie zrobi, nie wyciśnie, wyciśnie z korozji, nie?
No nie, nie, nie usunie się korozji, tak, korozja zostanie. A soda jest zbyt delikatna. Są gradacje korundu. Żeby delikatnie, żeby też nie porzucało tam tych blach, nie pomieścić za dużo.
Mhm.
Dobra.
No dobra. No to mam dodatkową robotę, której się nie spodziewałem.
Tak.
Idealnie, nie? Na zimę.
Wszystko po torze.
Pięknie, tak.
Za mało, za mało projektów. <laughs> Dzień dobry, panie Stanisławie, Patryk Mikiciuk z tej strony. Eee, odszu-, od, odgrzebywał pan mi kiedyś numery, pomagał mi ustalić numery na ramie tej starej B M W.
Witam, uszanowanie. Tak.
Panie Stanisławie, mam szybkie pytanie, mm, bo mam taki kłopot i jakby szukam pomocy te, te kogoś, kto się zna na tej materii. W jednym z samochodów wybuchł mi akumulator w środku.
Tak.
Kwas oblał całą komorę silnika, silnik i wszystko po kolei i on tak stał przez pół roku, więc nie wygląda to dobrze. Jak to zneutralizować i czy da się to zneutralizować, czy da się to jakoś wyczyścić, żeby to już nie wracało?
Co tam poszła korozja, tak?
No. Nie no, jak otworzyłem to, to już wszystko było takie urośnięte w takim białym pyle, no.
To jest ciężki temat, powiem szczerze, bo to jest, yy, zależy jak, yy, bo to, to było po lakierze, lakierowane.
Lakierowane było, tak. Tylko że to było lakierowane tam w siedemdziesiątym ósmym roku, nie? To był w oryginale niestety yy, ten i, i, i e, ja to jakby zostawiłem go na pół roku w garażu, otworzyłem, patrzę, a to wszystko białe.
Mhm.
Ja to zmyłem jakimś takim środkiem zasadowym. E, to oczywiście jest wszystko zardzewiałe.
Mhm.
I teraz pytanie, czy na przykład jeżeli ja to e, wyciągnę ten silnik i zrobię, nie wiem, wysoduję albo wypiaskuję na przykład całą tą, tą, tą komorę e, i e, położę na to pokłady, czy to jest coś, co wystarcza, czy nie do końca?
To znaczy punkt pierwszy, bo to chodzi, żeby jakieś numery, piaskowa, absolutnie piaskowania nie, bo to piaskowanie to wyczyści wszystko, łącznie z numerami.
Czyli za mocno będzie w ogóle, za piasek na to.
Tak, to papier ścierny, piaskowanie to przy, może jak ktoś nieświadomie, czy tam przejedzie czymś za mocno, to znikną te szczątkowe zarysy znaków.
Aha. Jasne, jasne, jasne.
Tu ewentualnie jakieś takie delikatne, tam gdzie jest numer, spróbować delikatnie trochę.
Panie Stanisławie, ale nawet nie chodzi mi o to, że tam, gdzie jest numer, bo miejsce polo numerowe jest całe, tylko jakby cała komora niestety jest pordzewiała i ja jak...
A, cała komora, bo ja myślałem, że chodzi, przepraszam, myślałem, że chodzi o odzyskanie numeru.
Nie, właśnie nie. Jakby chodzi, chodzi o, o, chodzi o uratowanie jakby komory, a wiem, że pan ma doświadczenia z tymi kwasami różnymi, e, które e, i, i z kontaktem blachą, więc dlatego, dlatego dzwonię.
A numer jest nieruszony, tak? A nie, no to zmienia postać rzeczy, to spokojnie można czyścić.
Tak?
No to ten, jak tam nie ma numerów, pomyślałem, że chodzi o odzyskanie numeru, że to po numerze poszło. Jak nie, no to po prostu tylko uważać, bo tam zależy ile tej zewnętrznej powłoki zostało, skorodowało, żeby nie dziur nie narobiło. Bo to może przy, kwas ma to do siebie, że czasami może przeżreć na wylot.
Aha.
Czyli im szybciej, tym lepiej teraz.
No to słucham?
Im szybciej, tym lepiej teraz to robić.
No to raczej tak, bo po prostu to oczyścić i tak, żeby nie dopuścić, nie szła dalej korozja.
Mhm. A czy jest jakiś sposób na to, żeby ten kwas nie wychodził z powrotem spod lakieru i spod, yy, spod podkładów? Są jakieś takie podkłady? Da się to, to czymś zabezpieczyć?
Ale to teraz kwas już nie powinien wychodzić, jeżeli będzie tutaj oczyszczony.
Mhm.
To tylko potem już zabezpieczenie antykorozyjne.
No dobra, czyli co? Jest szansa na to, żeby to tutaj to, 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 to uratować.
Jest, jest to spokojnie, niech po prostu ktoś z doświadczonych lakierników zajmie się tym i on, on to odkwa- zrobi zabezpieczenie antykorozyjne i to będzie dalej trwało. Tylko mówię, no, żeby dziur nie było, nie żeby ta, jak to się mówi, blacha jeszcze wytrzymywała.
No. No dobra, panie Stanisławie, to dobrze. Jakby te, te poprawił mi pan humor.
Nie, nie, to jeżeli, jeżeli tak, to mówię, to tylko już teraz robota lakiernika.
Dobra, dobra.
On, on to zrobi, zabezpieczy, pomaluje i, i powinno to trzymać się.
Dobra, super. Dziękuję panie Stanisławie wobec tego.
No.
Wszystkiego dobrego.
Pozdrawiam, tak.
Wszystkiego dobrego, dzięki.
Pozdrawiam, wszystkiego dobrego, dziękuję.
No dobra, na koniec jest jakiś, e, jakiś dobry znak. Mam nadzieję, że wszystko się uda. Ale znowu robota, której nikt nigdy w życiu nie planował.